Piotr Wilczewski, współkoordynujący treningi Mariusza Wacha przed walką z Władimirem Kliczko. Piotr, powiedz, jak wyglądał do tej pory obóz?
No, obóz był dosyć ciężko, nietypowy, jak można powiedzieć, jak każdy, bo taką, jaką Mariusz pracę wykonał, to można powiedzieć, rzadko się spotyka, bardzo rzadko. Popracował nad siłą, popracował nad wytrzymałością ogólną, no głównie też i techniką, też popracował nad własną głową, czyli praca z psychologiem, z panem doktorem Dariuszem, także no full service miał na tym obozie.
To jest twoim zdaniem najlepszy Mariusz Wach, tak jak go oceniasz z ringów zawodowych?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że jeszcze poczekajmy te półtora tygodnia, kiedy złapie świeżość, luz i tą formą wybuchnie 10 listopada, bo myślę, że to będzie wtedy już najlepszy Mariusz Wach, jak do tej pory widzieliśmy.
Co twoim zdaniem będzie największym atutem Mariusza w starciu z Kliczką?
No chęć zwycięstwa, głód bycia, nie wiem, no mistrzem, bo można powiedzieć, każdy chciałby być mistrzem. Tu się mówiło już wiele razy, że będzie przyszłym mistrzem świata, się mówiło, że w każdej jego walce, że Mariusz będzie mistrzem świata, także w końcu nadszedł ten czas, żeby zostać tym mistrzem świata i wydaje mi się chęć zwycięstwa, chęć pokazania się nawet no innym, nie tym nawet można powiedzieć, nie tyle niedowiarkom, bo praktycznie to chyba każdy w niego wierzy, ale pokazania się, że może być pierwszym mistrzem świata w wadze ciężkiej jako Polak.
No właśnie, w Polsce wszyscy wierzą w zwycięstwo Mariusza, ale na zachodzie zagraniczni eksperci typują ciężkie KO, sparring partnerzy opowiadają, że Mariusz zostanie zniesiony z ringu. Jesteś blisko Mariusza, czy to jakoś na niego działa deprymująco, czy raczej go mobilizuje?
Wydaje mi się, że bardziej go mobilizuje. Ja z swojego własnego doświadczenia wolę jechać jako nie faworyt, bo wtedy obciążenie ze mnie spada i tak jest w przypadku Mariusza. Mariusz nie mówi, niech oni sobie mówią, co sobie chcą, w ringu będzie całkiem inaczej. No i tak mówię, i tak, żeby trzymał do samego końca. Niech oni sobie mówią, że będzie knockout, a Mariusz wyjdzie i zrobi coś innego.
Jak wyglądała twoja współpraca przez ten cały obóz z Juanem de Leonem? Były jakieś burze mózgów, coś nowego się urodziło, jeśli chodzi o taktykę, technikę?
Tak właśnie, że nie do końca było tak jak powinno być, bo ja miałem trochę inne zdanie, ten Juan miał inne zdanie. Próbował mi, jeżeli ja coś nie rozumiałem, to próbował mi wychodzić, przychodził i tłumaczył, także wiele razy mówił, że muszę jednak być cierpliwy, że to zaowocuje. No ale tak jest. Dobrze, że ja miałem inne zdanie, on miał inne zdanie i ja przynajmniej mu o tym mówiłem, że mi coś nie pasuje. Także mam nadzieję, że później to owocowało, on to chyba sobie przemyślał to, co ja miałem do powiedzenia i przychodził drugi dzień i widać było, że przynajmniej na 10 konfliktów 5 było przemyślanych, bo robił jednak nie do końca tak, jak ja chciałem i nie do końca tak, jak on chciał, czyli przyszedł na jakiś tam kompromis.
Jak wyglądały sparingi? Widzieliśmy tutaj Julius Rong, Chris Thomas. Jak to wyglądało?
No to jak sparingi, no tak jak w zgrupowaniu były dobre i złe. O tych złych się zapomina, tylko wyciąga się wnioski. O dobrych, z dobrych się człowiek cieszy.
Mówię, no początki były dobre, później były kryzysowe, końcówka już była znowu lepsza. Także mam nadzieję, że właśnie, że ta ciężka praca i ten ciężki kryzys na sparingach zaowocuje później dobrą formą w ringu.
Jesteś przesądny?
Byłem, już nie.
Pytam dlatego, bo ostatni raz jak byłem z Mariuszem w ringu, z Chrisem Harem, też to było w Niemczech, był ciężki knockout. Liczysz, że teraz będzie tak samo?
To może nie przesądy, może bardziej czy ja przynoszę szczęście, bo wydaje mi się, że chciałbym, żeby podtrzymać tą dobrą pasę moją w narożniku, że jeżeli stoję, to Mariusz wygrywa i wydaje mi się, że tak będzie w tym przypadku. No chciałbym, no nie ukrywam, żebym chciał.